Większość nowotworów ma charakter spontaniczny, przypadkowy. Mutacje, które je powodują, też mają charakter spontaniczny i przypadkowy. Natomiast jeżeli odziedziczymy patogenną mutację, urodzimy się z nią, nie oznacza, że dziedziczymy chorobę nowotworową. Natomiast dziedziczymy ryzyko, większe ryzyko zachorowania na chorobę nowotworową. Na przykład jeżeli odziedziczymy mutację w genie B R C A, nasze ryzyko zachorowania na chorobę nowotworową zdecydowanie wzrasta, z uwagi na to, że nasze D N A jest dużo bardziej wrażliwe na czynniki środowiskowe, które tę chorobę nowotworową wywołują. Szacuje się, że tych nowotworów dziedzicznych jest około pięć do dziesięciu procent. To niedużo, ale jednocześnie musimy sobie zdawać sprawę, że około jednego miliona kobiet choruje na dziedziczny nowotwór piersi. Jednocześnie około miliona osób, e, jest obarczonych większym ryzykiem dziedzicznego nowotworu jak raka jelita grubego. Istnieją pewne przesłanki świadczące o tym, że rodzina należy do tak zwanego podwyższonego ryzyka onkologicznego. Do takich cech należą między innymi młody wiek zachorowania na nowotwory przed czterdziestym rokiem życia. Nowotwór występuje u wielu pokoleń tego samego typu. Występuje w organach parami, na przykład obustronny rak piersi. Występuje nietypowo, na przykład nowotwór piersi u mężczyzn. Mutacje patogenne, dziedziczne mutacje patogenne dziedziczą się z pokolenia na pokolenie. Jeśli na przykład nasza mama jest nosicielką mutacji patogennej w genie B R C A, to nasze ryzyko odziedziczenia takiej mutacji wynosi pięćdziesiąt procent. Gen B R C A posiadają zarówno kobiety, jak i mężczyźni. I zasady dziedziczenia mutacji patogennej w tym genie są takie same u obojga płci. Dlatego mężczyzna może taką mutację patogenną odziedziczyć. Co więcej, taki mężczyzna może na raka piersi zachorować, a co najważniejsze, może taką mutację przekazać kolejnym pokoleniom, na przykład swoim córkom.